Witajcie w pierwszym z dwudziestu odcinków serii o naszej podróży po Stanach Zjednoczonych. Zaczynamy w Nowym Jorku, a dzisiaj odkryjemy głównie Dolny Manhattan. Zapraszam do oglądania.
Dzień dobry z Nowego Jorku. Jesteśmy na Brooklynie, tutaj właśnie nocujemy. Dzisiaj troszeczkę później wstaliśmy, bo gdzieś o ósmej tego czasu, no bo mieliśmy wczoraj bardzo długą podróż. Wstaliśmy przed piątą, o czwartej coś, nie?
Tak.
Tak. Wstaliśmy o czwartej trzydzieści, wylądowaliśmy gdzieś o czwartej trzydzieści czasu polskiego właśnie w Nowym Jorku. Zanim zajechaliśmy na miejscówę, to była szósta, więc dzisiaj sobie daliśmy trochę więcej czasu na sen. Idziemy na metro i jedziemy na Dolny Manhattan dziś. Pierwszy rzut oka na Manhattan, no inny klimat w ogóle. Nie wiem nawet, jak to opisać, trzeba po prostu się tu porozglądać, zobaczyć. Idziemy teraz na śniadanko do restauracji, która się nazywa Bubby's chyba.
Bubby's.
Niestety, niestety do tej knajpy jest kolejka. Niestety, no bo trzeba czekać. A stety, bo jeżeli jest kolejka, to znaczy, że może będzie dobrze. Coś, czego nam bardzo brakuje często w polskich restauracjach, czyli bezpłatnej wody. No ale ta mocno daje chlorem, więc dla tych bardziej wrażliwych niezbyt spoko opcja, ale ja nie jestem bardzo wrażliwy, więc dla mnie super. Jak tam ta woda?
Chlorowana, boję się pić, nie wiadomo, chcą mnie otruć.
Boisz się, że co?
Będzie mnie bolał brzuch. Smacznego!
Tutaj niestety mikrofon zawiódł. W tym momencie mówimy o tym, że porcje były bardzo duże i ciężko będzie dokończyć te śniadanie. No i że generalnie bardzo nam smakowało.
Kolejny punkt przystankowy to takie boisko piłkarskie, wielosportowe. Tutaj widzę, że baseballa trenują, futbol amerykański, tutaj dookoła, wszędzie. Wszędzie dookoła budynki wysokie. No zajebiście, zajebiście, fotogeniczne miejsce. Miejsce bardzo ważne dla Nowojorczyków, dla historii Nowego Jorku. Właśnie tutaj pomnik World Trade Center. Tutaj na całym obwodzie tego pomnika nazwiska osób, które zginęły tutaj w tym zamachu. To bardzo takie przykre, smutne miejsce dla ludzi, którzy tutaj mieszkali. Myślę, że to był, no, no kurde, jakby się zastanowić. Mieszkasz sobie w wielkim mieście i nagle samoloty się wpieprzają w takie dwa, jedne z najważniejszych budynków chyba w twoim mieście. Giną ludzie. No taka teraz taka trochę atrakcja turystyczna, ale czuć, że tutaj jest taki trochę klimat bardziej spokojny, wzniosły w porównaniu z resztą, z resztą miasta. Tutaj widać, że to jest tak zaprojektowane, żeby ta woda spadająca właśnie tutaj stwarzała takie wrażenie, że wpada w nicość.
Obok World Trade Center jest właśnie budynek, który nazywa się Oculus. No i jest to centrum handlowe. Nie wiedziałem o tym, że jest to centrum handlowe. To właśnie weszliśmy sobie zobaczyć, jakie to są w ogóle marki, bo my nie znamy jakby tych firm, które mogą być tutaj w Stanach. Sprawdzamy, czy znamy coś z Polski, co w Polsce występuje. Bardzo ładne, fotogeniczne miejsce. Idziemy sobie przez Wall Street i na razie taka obserwacja, że po prostu mijasz każdą kolejną przecznicę i cały czas jest ładnie. I cały czas chciałoby się zrobić zdjęcie, chciałoby się nagrać jakiś film. Nowy Jork jest wyjątkowym miejscem, jeżeli chodzi o fotogeniczność, ale nie nakładam na siebie presji, żeby tak cały czas szukać czegoś ładnego, po prostu dokumentuję to, co się tutaj dzieje na tym naszym wyjeździe. No bo właśnie, przyjechaliśmy do Stanów Zjednoczonych na trzy tygodnie. Nie będę teraz mówił po kolei, co będzie się działo w trakcie całego wyjazdu, ale mam zamiar tak daily jakby tutaj nagrywać i potem montować te filmy, więc zapraszam serdecznie do śledzenia kanału. Będzie dużo treści z Nowego Jorku, będzie dużo treści też z innych miejsc w Stanach Zjednoczonych, więc jak najbardziej polecam, zapraszam, no bo będzie fajnie, będzie ładnie, będzie ciekawie. Postaram się właśnie tak troszeczkę bez napinki tutaj poopowiadać, popokazywać tutaj, jak wygląda nasza ta amerykańska przygoda. Kolejne klasyczne miejsce na mapie Nowego Jorku. Słynny byk z Wall Street, któremu trzeba pomacać jajca i wtedy podobno będzie się bogatym. I w ten sposób myśli właśnie ta kolejka ludzi, która czeka do zdjęcia z jajami. A Ewelina tam się nie czai. Po prostu się wpieprza i maca byka po jajach. Rzecz, do której się przyzwyczaiłem w Polsce, to to, że zakrętki są przymocowane, tutaj nie są. Przed chwilą byłem zaskoczony, jak odkręcałem i zobaczyłem, że zakrętka się nie trzyma. Ja ogólnie uważam, że to przymocowanie zakrętek jest spoko, spoko jest. Teraz czekamy w kolejce na prom, który płynie na Staten Island i z niego będzie bardzo fajny widok na Dolny Manhattan. Jest to bezpłatne, płynie się chyba około dwudziestu minut w jedną stronę i około właśnie dwudziestu minut też się wraca. Co pół godziny to płynie, jest za darmo, więc warto z tego skorzystać. Na Staten Island, czyli piątej dzielnicy Nowego Jorku, raczej nie ma nic ciekawego, więc tak naprawdę ten prom w większości służy właśnie do takiego turystycznego przewozu ludzi do Staten Island i z powrotem, żeby po prostu pooglądać ten widok na, na Dolny Manhattan, na, na Brooklyn też, bo tu bardzo ładny jest też widok na, na Brooklyn.
Chwilę sobie pochillowaliśmy nad East River. To jest właśnie ta rzeka, która oddziela Manhattan od Brooklynu. Widok na Brooklyn, widok na Brooklyn Bridge. Na spokojnie. Odpoczęliśmy sobie, wypiliśmy sobie Red Bullka, no bo jednak zmęczenie jakieś jest w nas. Jednak wczoraj ta podróż ponad dwudziestoczterogodzinna. siedem godzin dzisiaj spaliśmy, więc nie najgorzej, ale już zmęczenie nam wjechało, no. Po spacerze przez Manhattan czas na obiadek. Jesteśmy w Super Taste, to się nazywa w Chinatown. Autentyczna chińska kuchnia. Mamy tu jakieś nudle z zupką, mięsko. Zaraz zobaczymy, jak to wjeżdża. Oprócz zupek wzięliśmy sobie jeszcze tutaj takie bułeczki bao. Zupa dobra, jakoś nie wiadomo jak dobra. Jest dosyć pikantna, jest tania, bo za taką dużą porcję zupy dziesięć dolarów. Kiedyś wysnułem taką teorię, że potrzeby fizjologiczne są rzeczą, która bardzo psuje plany w trakcie jakichś wycieczek. I teraz byliśmy tego właśnie ofiarami. Byliśmy w jednym McDonaldzie, nie ma kibla. Poszliśmy do Dunkin' Donuts, nie ma kibla. Poszliśmy do Starbucksa, nie ma tego Starbucksa i dopiero w czwartym Starbucksie znaleźliśmy kibel. Myślę, że tak z dwadzieścia pięć minut dobre nam zajęło znalezienie tej toalety, no bo w tej knajpie chińskiej, w której jedliśmy, łazienki nie było. Z dnia dzisiejszego nie mamy za dużo nagrań, dlatego że gdzieś tak w połowie dnia zorientowałem się, że nie mam baterii zastępczej do tego aparatu. Więc stwierdziłem, dobra, będę oszczędnie nagrywał, pójdziemy do jakiegoś sklepu fotograficznego i kupię sobie tą baterię, no bo i tak się przyda. Byłem w jednym sklepie, nie mieli akurat takich baterii. Pojechaliśmy specjalnie do drugiego sklepu, też nie mieli takiej baterii. No i już taki naprawdę trochę zły, no bo tych nagrań nie mam tak dużo z dzisiaj. Mówię, dobra, dawaj Ewelina, siądziemy gdzieś tutaj na ławeczce w parku. Ja wypakuję wszystko z plecaka, zobaczę. I co? Mam tą baterię. osiemnasta pięćdziesiąt, już nastał zmrok w Nowym Jorku. No już dużo dzisiaj siły z nas zeszło. Mamy co? dwadzieścia dwa tysiące kroków, no więc sporo, sporo żeśmy dzisiaj przeszli. Z czego jakieś, nie wiem, pięć tysięcy w poszukiwaniu kibla, a cztery tysiące w poszukiwaniu baterii. No i kończymy ten dzień tak naprawdę już spacerkiem tutaj wzdłuż jednej z avenue, nie pamiętam której, piątej czy czwartej. Idziemy właśnie w dół Manhattanu już teraz, bo właśnie w poszukiwaniu tych rzeczy naszych udawaliśmy się cały czas do góry Manhattanu. No i będziemy wracać powoli na Brooklyn.
Bez kontekstu mówię.
Że to jest ciekawe doświadczenie, dlatego że do tej pory wszędzie, gdzie byłam za granicą, no ale byłam tylko w Europie, no to dookoła słyszałam język polski wszechobecny, a tutaj tego nie ma. Więc jest to nowe.
Tak, właśnie wśród turystów w ogóle języka polskiego nie słyszeliśmy. Jak byliśmy sprawdzani przed wjazdem do Stanów Zjednoczonych, już na terenie Stanów Zjednoczonych, czekaliśmy w kolejce właśnie do tego sprawdzania, to też żadnego Polaka nie słyszeliśmy, ale za to pani, która nas sprawdzała, urzędniczka, była Polką, więc y, mieliśmy przez to łatwiejsze pytania.
Można chyba tak powiedzieć.
Nie maglowała nas tak bardzo, ale pytała nas o cel naszej podróży, no to co, no to zwiedzanie.
O adres
Ale prosiła nas właśnie o podanie adresu, w którym się zatrzymujemy i pytała się nas, czym się zajmujemy w Polsce. No więc w jakimś tam stopniu sprawdzają to, czy nikt tam specjalnie podejrzany do kraju nie wjeżdża. Pytają właśnie też, na ile, na ile zostajemy, ale żadnych tam biletów na, na powrót nie sprawdzali, nie chcieli, więc no, teoretycznie można byłoby się tak trochę bez planu, na spontanie do Stanów Zjednoczonych wbić. Do Stanów Zjednoczonych w ogóle ja, ja już wizę miałem, więc nie było jakby, jeśli chodzi o to, żadnych dodatkowych spraw do załatwienia, ale Ewelina musiała wystąpić o tak zwaną E S T i to ile kosztowało, przypomnij?
dwadzieścia jeden dolarów, ale od trzydziestego września kosztuje czterdzieści dolarów, więc upiekło mi się, bo ja zrobiłam jeszcze po tej starej cenie.
No i tak naprawdę co, składasz wniosek i tyle, no chyba nic tam więcej nie trzeba zrobić. No uiścisz opłatę i dostajesz zgodę na wjazd do kraju.
No i na drugi dzień już.
Kiedyś właśnie trzeba było jechać specjalnie do ambasady, gdzieś tam cię pytali o jakieś rzeczy i dopiero wtedy mogłeś do Stanów dostać pozwolenie na wjazd, a teraz załatwia się to przez internet, jakaś tam opłata i, i po sprawie.
Stój.
I tu nagle taka donica. Początek października, już mnóstwo ozdób halloweenowych jest do kupienia. No bo tutaj wiadomo, Halloween trochę bardziej świętowany niż u nas w kraju. No i tak się właśnie prezentuje nasz pokój. No niezbyt duży, łóżko też niezbyt duże, bardzo wysokie, ale też bardzo wygodne, fajnie nam się spało. Każdy tutaj ma taką szafeczkę. Kontaktów jest dużo, co jest spoko, bo jak na przykład Ewelina tutaj do lustra potrzebowała suszarkę i prostownicę, to miała blisko. No i tutaj mamy szafę, tu trzymamy walizki. Ja troszkę się tu rozpakowałem nawet. No ale jest spoko, duży telewizor jest. No da się, da się żyć. Tu się wychodzi i tutaj taka część wspólna. Jakaś kanapa, tutaj jakaś kuchnia. No właśnie tutaj ta kuchnia taka niezbyt czysta. Tutaj ciekawy akcent, Polska. A stąd tutaj płynie woda, więc tu można sobie spokojnie wody nalać, więc spoko. Takie coś na Brooklynie. No kawałek Od Manhattanu trzeba trochę przejechać. Jechaliśmy teraz z powrotem gdzieś około czterdziestu pięciu minut. Takie małe zakupy poczyniliśmy w sklepie tutaj niedaleko. Ogólnie okolica nie wydaje się zbyt <laughs> ciekawa, że tak powiem. Pierwszy raz dzisiaj w życiu widzieliśmy laskę naćpaną fentanylem. No tyle fentanyl jest spoko dla ludzi, którzy mają styczność z ludźmi, którzy są na fentanylu, że ci ludzie raczej niewiele mogą nam zrobić. Oni w ogóle niewiele są w stanie zrobić. Tu jakaś herbatka Poland Spring i tu jakieś chipeski sobie stestujemy na wieczór. Nie ma jeszcze dwudziestej pierwszej, naprawdę jesteśmy mocno zmęczeni, więc na dzisiaj już atrakcji dosyć. Coś sobie odpalimy tutaj na tym wielkim telewizorze. Na Netflixie pewnie. Jeszcze ujęcia muszę dzisiaj zgrać, bo właśnie taki system sobie zaplanowałem, że będę sobie codziennie ujęcia z każdego dnia zgrywał na dysk, który wziąłem ze sobą. No, żeby tu nie było bałaganu z tymi ujęciami potem. No więc do jutra na razie. Jutro będą inne miejsca nowojorskie. Jutro będzie Central Park. No i jutro wieczorkiem planujemy troszeczkę coś porobić fajnego, żeby właśnie tego nowojorskiego nocnego życia też trochę zaznać, no bo dzisiaj wcześniej wróciliśmy na chatę. Siemanko, na razie. Elo.
Jeżeli obejrzałeś ten odcinek do końca, to wielkie dzięki i będę wdzięczny za każdy komentarz. Już niedługo odcinek z drugiego dnia w Nowym Jorku. Na razie. <laughs> Śmiesznie to przeczytałem.